Kochanie, słuchaj, a ty słyszałeś tę przypowieść o obrotnym rządcy i pozyskiwaniu sobie przyjaciół mamoną bezprawia? Bo wiesz co? Jak my już sprzedaliśmy tę posiadłość i zdecydowaliśmy odłożyć dla siebie część zapłaty, bo jak nam tam Piotr mówił, możemy rozporządzić sobie tym, co za nią otrzymaliśmy, jak chcemy. To może pozyskamy sobie Piotra i innych, mówiąc, że to jest cała kasa, co? Bo jak im powiemy, że to jest cała kasa, to pozyskamy ich sobie bardziej niż wtedy, gdy im zdradzimy, że tylko część. No ludzie tak mają. No proszę cię, przecież my tylko odrobinkę podkoloryzujemy. I to w dobrym celu pozyskania przyjaciół. No może jest to mamona bezprawia, bo zarządzając nią, a raczej tym, co o niej mówimy, nie jesteśmy do końca krystalicznie czyści, zgoda. Ale patrz na fakty. A fakty są takie. Nikogo nie okradamy, przeciwko nikomu nie mówimy fałszywego świadectwa, no chyba że kupujący się wygada, ale wtedy będzie sam sobie winien. I dajemy kwotę, jaką ustaliliśmy, że damy. Nikt nie jest stratny. A że nas tylko trochę bardziej polubią, że spojrzą przychylniejszym okiem, no, to zawsze na plus. A i względy bezpieczeństwa są ważne, bo jak ludzie się zwiedzą, że gdzieś przykitraliśmy trochę kasy, to będą szukać. A tak wiedzą, że całość daliśmy niby na wspólnotę i nie ma ryzyka kradzieży. No, trzeba myśleć o wszystkim. No i dobrze, że myślimy sobie zostawiliśmy część, bo nie wkłada się jajek do jednego koszyka. Swoje zabezpieczenia trzeba mieć. Strzeżonego Pan Bóg strzeże, a my przecież mamy być niewinni jak gołębie, a przebiegli jak węże. Tak, kotku? No daj żyć. Przecież chyba nikt nam nie zarzuci, że udajemy sprawiedliwych, nie? Ale co może pójść nie tak? Padniemy trupem? No proszę cię, to taki lekki PR jest tylko. Życia nie znasz, ocknij się. Kupę kasy oddajemy na tę wspólnotę Piotra, to powinni nas po rękach całować. No to będą, tylko trochę bardziej.
To co? No zgódź się. Jednomyślni mamy być. To jak? Dogadani? No, no. Morda, bardzo dobra decyzja, kotek, bo dobry bajer nie jest zły. To jak zapytają, czy daliśmy całość, to mówimy, że na 100% 100%, tak, kotku? Wyobraźcie sobie, że znacie osobiście Ananiasza i Safirę i że są oni waszymi przyjaciółmi. Za to podkoloryzowanie sytuacji spotkała ich kara śmierci. Jak się z tym czujecie? Mnie ogarnia strach. Jeśli takie są standardy, to nie ma sprawiedliwego ani jednego, jak zresztą powiedziano. A może Ananiasz i Safira byli ludźmi, którzy udawali sprawiedliwych, bo raczej nie byli sprawiedliwi, dopuszczając możliwość świadomego kłamstwa w stosunku do osób wierzących, takich jak Piotr, albo jedno drugiego do tego kłamstwa namawiając. A może po prostu zostali zwiedzeni, bo szatan zwodziciel, jak podano, zawładnął sercem Ananiasza, a Safira musiała się już trzymać ustalonej wersji. Dasz mu palec, zje ci rękę. I tak skłamali. A przecież każdy wierzący jest świątynią Ducha Bożego, więc ryzyka wystawiania Boga na próbę są spore. Zakładam, że wśród wierzących nie ma rzeczy wielkiego kalibru, dlatego szukajmy rzeczy drobnych, badając swoje serca. Nie mówię tu o zachowaniu się w stosunku do wrogów, bo i sam Bóg mówi: z roztropnymi postępuję roztropnie, a z przewrotnymi przewrotnie. Mówię o uczciwym postępowaniu w stosunku do braci i sióstr. Jeszua rzekł do faryzeuszy: wy udajecie sprawiedliwych, ale Bóg zna wasze serca. Pytanie, czy my sami wobec ludzi nie udajemy sprawiedliwych? Czy chcemy w ich oczach wyglądać na innych niż jesteśmy? To jest modlitwa na dziś, aby nas Duch Boży przekonał o tym grzechu, jeśli jest lub czyha u bram. Aby ojciec kłamstwa, zwodziciel, nie zawładnął sercem naszym jak Ananiasza.
Czy Ananiasz i Safira właściwie pojęli tę przypowieść o obrotnym rządcy? Jak myślicie? A my? Więcej na jej temat w podcaście Pozyskujcie przyjaciół niegodziwą mamoną. Serio? Link w opisie. Szalom!